To są strony ulubione, a dzisiaj w stronach nie nowość, ale coś, co bardzo chcę Państwu polecić. To jest powieść Krótka wymiana ognia Zyty Rudzkiej, napisana jeszcze przed Tkankami miękkimi. Ta książka jest napisana w takim rytmie, tempie. Zyta Rudzka mówi, że książka powstawała, rodziły jej się w głowie te postaci, te historie, kiedy dużo chodziła. Ona powstawała w ruchu i to bardzo czuć się w książce. Opowiada historię głównej bohaterki, starszej kobiety, poetki, rozwódki, matki, córki, która zniknęła, której nie ma. Też główna bohaterka jest córką i tam jest też historia jej matki, bardzo wciągająca i taka nawet hipnotyzująca, kiedy się pojawia na stronach postać matki, która rozmawia ze studnią i mówi studzienko, studzienko, to rzeczywiście jest takie wrażenie, jakby to była jakaś melodia, jakby to była jakaś pieśń. I jak myślę o tej książce, to właśnie myślę o melodii, o rytmie i o tempie takim dynamicznym bardzo. To jest wszystko w ruchu i to jest też, no są to trzy historie. Myślę, że to można powiedzieć, że to są historie trzech kobiet. Tej głównej bohaterki, poetki, jej córki, bo ją poznajemy przez pryzmat właśnie matki, i historia kobiety, która pamięta wojnę i dziś jest i babcią, i matką, ale ciągle rozmawia ze swoimi duchami z przeszłości. Bardzo Państwu polecam Krótką wymianę ognia Zyty Rudzkiej, a tę książkę przypominam, pokazuję i zachęcam do czytania też w kontekście tego, że w tym roku ukaże się nowa powieść Zyty Rudzkiej i ja bardzo, bardzo nie mogę się tego doczekać, a tymczasem cieszmy się tym, co możemy jeszcze Zyty Rudzkiej przeczytać. Polecam, strony ulubione to są. Do zobaczenia.